Wiadomość dla Ciebie teraz. Opiekun zwierząt. Zaufaj swoim instynktom. Dziś pojawia się opiekun zwierząt, aby przypomnieć Ci, że masz w sobie potężną, instynktowną energię, która wie, w którą stronę iść. Zwierzęta są aniołami natury, niosą mądrość, ochronę i uzdrawiającą obecność. Kiedy łączysz się z ich energią, zaczynasz lepiej zrozumieć siebie i swoje dary. Masz w sobie wewnętrzne zwierzę, może być dzikie, ochronne, instynktowne, a jednocześnie spokojne. Zwierzęta nie kwestionują tego, co czują. One po prostu czują i działają. I to jest Twoja lekcja na dziś. Zatrzymaj się na chwilę i zapytaj siebie, co naprawdę czuję, jak chcę się czuć, czego naprawdę potrzebuję. Pozwól swojej instynktownej energii wyrazić się w naturalny sposób, nawet jeśli jest intensywna. Pozwól jej przepłynąć przez ciebie. Ona zaprowadzi cię z powrotem do twojego naturalnego stanu. Zaufaj sobie, twoje instynkty prowadzą cię dokładnie tam, gdzie potrzebujesz być.